Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Thunder Island. Podejrzewam, że ostatni odcinek z fabuły. Idźmy do Wiedźmy Samary. Oddać jej zadanie z poprzedniego odcinka. Ale nie chcę już kończyć fabuły. Chciałabym dalej ją ciągnąć. No ale czekają mnie zadania poboczne, chyba jest 14 albo i trochę więcej, nie pamiętam. I jeszcze jest tropiciel od 50 levela, więc zobaczymy, co tam będzie. No ale fabuła się kończy, tak? Trochę jest mi smutno, bo to szybko poszło. To jest 15 odcinek. W 15 odcinków zrobiliśmy 76 zadań praktycznie. Chyba że coś będzie, że będzie dłużej. Zobaczymy, bo może mnie zaskoczy fabuła. Już wiem, że na pewno nie mam diamentów, ale zobaczymy, czy da się jakoś to inaczej zrobić. Więc zobaczymy. Idziemy, biegniemy. Dobra. Gdzie jest ta okrutna kobieta? Cześć. Spisałeś się. Czuję w tobie magię. Chociaż siedzisz tylko przed ekranem swojego komputera. Czy widziałeś, że przy zabiciu endermanów i grzybowych krów uwalnia się wielka moc potrzebna nam czarodziejom do tworzenia zaklęć? Zabij 50 endermanów i 50 grzybowych krów i wróć do mnie po nagrodę, a gwarantuję, że informacja o tobie i twoich znajomych nie zobaczy już światła dziennego. Powodzenia, robaczku. Aha. A zobaczymy, czy coś tu jest na dole. Nie.
Nie. Nie pomyślałam o tym. Nie pomyślałam o tym. <laughs> Właśnie taką mądrość miałam. Że się przeteleportuję, a przecież nie mogę się ruszać, a płynięcie w wodzie to on zobaczy, że coś robię. Teleport. Przejście jaskiniami? Nie. Już wolę się cofnąć. A zresztą tu mam... A, co ja robię? Człowieku. A zbroję gdzie masz? Widzicie, jestem zakręcona. A, czyli to mi będzie liczyć zabijanie, dobra. Mhm. Dobra. Tu sobie walnę, żeby mieć w razie czego. Jedzonko. Dobrze, wezmę sobie kurczaczki. Co ja jeszcze będę potrzebować? A może jak ja tu mam te ingoty i ja tu mam marchewki. Nie wiem, czy to coś daje. Czy nie? Nie wiem. Jeszcze nigdy nie robiłam sobie marchewek. Dobra. Idziemy na wyprawę. Podejrzewam, że chwilę wam pokażę, jak zabijam i będę robiła, że tak powiem, przerwę z wami i będę sama zabijać. O, mam coś w menu postaci? Jeden punkt. To chyba do obrony wolę. Dobra. Tu sobie to przyszykuję. Mam nadzieję, że nie będzie lagów, chociaż widzę, że coś tu są lagi. To nie jest dobry objaw.
No to nie jest dobry objaw. No bo patrzcie, co tu się dzieje. Tak! No właśnie. Więc tak, jeszcze klaty mi zbiły. Widzimy się za momencik. Dobrze, kochani. Ja już wbiłam wszystkie endermany i grzybowe krowy już za mną. Zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy oddać zadanie. Dla was to pewnie nawet sekunda nie była, dla mnie to było może nie kilka godzin, ale z 2 godzinki minęło z ostatniego do ostatniego nagrania. Nie żeby tu chodziło głównie o to, że tyle zabijam, tylko bardziej chodzi o to, że jeszcze robiłam kilka rzeczy pomiędzy. I też, jak widzicie, są lagi i to ostre lagi na ekspowisku, więc no to było tak. Ginęłam, zabijam jednego endermana albo jednego grzybową krowę. I tak w kółko. I tak ile śmierci, tyle krów albo endermanów. Czyli 100 śmierci może miałam. Albo może mniej. No chyba to był jakiś żart. Dobra. Potka regeneracji, potka siły, potka szybkości i doświadczenia. No, gratulacje, cukiereczku. Oszczędzę ciebie i informacje o twoich kolegach. Moja kostka ostatnio dziwnie się zachowuje, szczególnie gdy jesteś w pobliżu. Ostatni raz zachowała się w ten sposób, gdy opowiadałam Jasiowi legendę o graczu.
Oho. Bardzo dziwne. Zobaczyłam także, że król złodziei już za tobą tęskni. Udaj się do niego. Ja jestem ciekawa, bo to jest teleport do góry. Gdzie to jest? O nie! No. To tak to wyglądało. Ale na szczęście w pewnym momencie stwierdziłam, że... Bo miałam 60 tysięcy monet i stwierdziłam, że po prostu muszę to wydać. Więc kupiłam sobie diamenty, kupiłam sobie chyba półtora staka tego, jak to się nazywa? Półtora staka żelaza, trochę złota. Bo stwierdziłam, co, stracę tą kasę i nic z niej nie będzie. Więc poszłam i wolałam sobie kupić takie rzeczy, bo i tak będę potrzebować diamentów i tak żelazo też pewnie będzie mi potrzebne. Więc damy radę. A zarobić sobie mogę zarobić, mogę pójść i kopać. Jak mi nadejdzie ochota, to będę siedzieć w kopalni przez kilka dobrych godzin. A tutaj jak siedziałam na ekspowisku, to była wiadomość od... Prawdopodobnie to był Fifi. Prawdopodobnie, nie jestem pewna, że do misji pobocznej będzie jeszcze jakaś misja dawana. Więc ciekawie, ciekawie. Dobra. Czyżby to będzie już ta misja z motykami, znaczy z mieczem, z kilofem i z łopatą? No cześć. Trochę cię z nami nie było. Myślisz, że to jakaś zabawa? Kończy nam się czas, podróżniku. Jesteśmy coraz bliżej wykonania naszego wielkiego planu, nad którym pracujemy już długo. Dostałem wiadomość od Koprobrodego, iż znalazł dla nas idealne miejsce, aby wkraść się wprost pod zamkowe mury. Koprowy i Lord Szczurów czekają już na miejscu, a ja czekam tutaj na potrzebne nam przedmioty. Dostarcz mi proszę 7 mieczy diamentowych, 7 łopat diamentowych i 5 kilofów diamentowych. Ostatnia prosta. Powodzenia. No dobra. Czyli tak jak myślałam.
Tak jak myślałam. Jestem ciekawa, czy mi zaliczy te dwa. Nie widzę, żeby zaliczało. Aha, czy nie zaliczyło? Kilof musi być nie... No, dobra. To sobie te kilof kiedyś naprawię i... Mieczy muszę mieć 6 jeszcze. Moment, ile tam jeszcze łopat? Łopat jest 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> 3 diamenty. I to są chyba te wszystkie 3 diamenty mojego znajomego, które sobie u mnie zachował. No dobra, idzie. Mam nadzieję, że teraz mnie nikt nie zabije. Bo jakby ktoś mnie zabił, to chyba bym tutaj ryczała. A który to jest? Czyli zostały mi 3 questy. No nieźle. Zobaczymy, czy nam się to uda zrobić. Ale tak dziwnie się czuję. Koniec serii. Znaczy koniec serii, to nie jest koniec serii. Koniec questów fabularnych. Chociaż Tropiciel to też jest jakaś linia fabularna. Chociaż nie wiem, czy to taka bardziej poboczna. Ale też coś tam jest. Taka bardziej pewnie do zabijania tam będzie niż taka z rozmowami. Będzie zabij tego, zabij to i tak dalej. Albo przynieś mi skórę, albo coś. Coś takiego pewnie tam będzie. Bo tropiciel? No tak, tak to trochę na myśl przychodzi takie rzeczy.
Ktoś tam jest. Lamowski. No hej. Zostało nam tylko się spotkać w umówionym miejscu. Odszukaj piracką banderę w okolicach Wielkiej Bramy. Udaj się do naszej kryjówki pod murami, porozmawiaj z Koprobrodym. Przejmujemy to miasto, dzieciaku. Jazda. Czekamy na ciebie. No dobra. <laughs> I zabrał wszystko. Czyli teraz muszę coś pod murami poszukać. Ja nie wiem, z której strony. Chyba wiem gdzie. To chyba może być... Tepnijmy się, będzie szybciej. To może być tam przy zamku Thunder Island. Ale czy dobrze myślę, to nie wiem. Bo jakby tam nie było dużo rzeczy żadnych questów takich zbytnio, tylko ten rycerz był. No, a to jest pod murami. Oj. Ja tu nie przejdę? Tu nie ma całkowicie wyjścia? Jakby tu wskoczyć?
Nie. Tak, jeszcze się zapal. Tak, tam. Nie. Nie mogę tam wpadać. Przecież podejrzewam, że jest jeszcze inne jakieś przejście. No. Co za... Dobra. Tu musi być jeszcze jakieś przejście. No. Aha! Aha! Ha! Zaliczyło mi, bo byłam blisko, ale żeby tam się dostać, to muszę jakoś tamtędy wejść. Czyli wiemy, gdzie jest kryjówka. No, może się najem, co? Tylko jak tam się dostać? Bo to jest pytanie. No bo tu nie ma przejścia. Tak? No. Nie ma przejścia. Gdzieś to tu było. Od której strony?
Nie no, tu jest... Nie mów mi, że tu było przejście, tylko ja tego nie zauważyłam. Dobra, nieważne. Ale tu nie ma nic. A tu... No siema. Ostatnia rzecz, jakiej będziemy potrzebować, jest TNT! Dużo TNT. Zmiecimy ten cholerny ratusz z powierzchni ziemi. A gdyby tam podłożyć pod każdą kamienicę trochę plastiku? Po co komu tych kilka marnych, pikselowych istnień? Zabawimy się, dzieciaku. Po tym wybuchu nie będzie już wyjścia. Zapamięta nas cały minecraftowy świat, a nasze parszywe, złodziejskie imiona zostaną wypisane na księgach kwadratowej historii. Gotowy na ostatnią akcję? O tym, co dla nas zrobiłeś, ufamy ci. Po tym, bardziej to pewnie miało być. Po tym, co dla nas zrobiłeś, ufamy ci bezgranicznie. Tylko ty możesz załatwić dla nas ten dynamit. Mamy rację? Rozmowa z burmistrzem. Kochani, zbliżamy się nieubłaganie do końca misji fabularnych. Aż się łezka wokół kręci, że to już koniec. Tyle robiliśmy, tyle diamentów poszło, żelaza, złota, wszystkiego, nerwów, skakania. Witam. Ale popatrz mi w oczy, proszę.
Co? Koprobrody, król złodziei i lord Szczurwił? Szczurwił? W naszym mieście? Siedzą w studni za murami? Udało ci się. Nasz plan wypalił. Jesteś najlepszym szpiegiem w całym naszym królestwie. Jedyne, co musimy teraz zrobić, to wysłać tam naszych dzielnych rycerzy i wyłapać te parszywe bestie. Zgotujemy im 3 piękne cele z oknem na miasto, w których będą mogli spędzić całe swoje życie. Spisałeś się. Od początku wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, przyjacielu. Postawiliśmy kres parszywym działaniom naszych wrogów. Oto twoja nagroda. Wow, 10 tysięcy monet dostałam. Czyli to już koniec, tak? Dobrze myślę? Tak. Główna fabuła się właśnie skończyła, moi drodzy. A ja wam powiem, że ja serio mam łezkę wokół, bo trochę tu przeszliśmy. Nie mogę powiedzieć, że nie. No, tu w tym budynku praktycznie zaczęliśmy naszą przygodę. Piękne 14 odcinków fabuły. Oczywiście to nie jest koniec przygody z Thunder Island, ponieważ jeszcze jest linia poboczna, jeszcze jest tropiciel. Jeszcze damy radę, jeszcze musimy kilka rzeczy tu porobić, to jeszcze nie jest koniec. Ale naprawdę łezka się kręci. Tu o. To jest to miasto, które oni chcieli zepsuć, my teoretycznie niby naprawiliśmy, żebyśmy wtyką. No ale cóż. Ja wam z całego serca dziękuję za ten odcinek, za to, co tu się wydarzyło dzisiaj. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie jutro, bo nie będę przerywać tego. Po prostu jutro zaczniemy linię poboczną. I po prostu łezka się kręci. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do subskrypcji, do powiadomień, żebyście wiedzieli, o której jutro będzie... o której jutro zaczniemy z liniami pobocznymi. I zapraszam do komentarzy, czy Wam też się podobała ta fabuła. I zapraszam do łapeczek też. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy dzień. Do jutra. Dziękuję i pa pa!